I witajcie, witajcie widzowie na kanale Sebujak. Jak to, to pytanie, ale nie odpowiem na nie. Witajcie w dzisiejszym odcinku nowości figurek z linii Transformers Studio Series z ostatniej fali w tym roku, na ten rok fali czwartej, a ogólnie fali już dwudziestej drugiej. Jak ten czas leci, tego ja nie wiem, ale no... Oj, Studio Series się robi dość długą linią. Zobaczymy, co będzie za rok. Niemniej jednak przejdźmy do obecnej ostatniej fali i przejdźmy zatem do pierwszej klasy, a będzie to klasa Core. I pierwsze wydanie jest to S S osiemdziesiąt sześć Frenzy w kolorze red albo Rumble, w sumie nie wiem, dla każdego będzie to inna z tych postaci. Niemniej jednak tak czy siak, w sumie jest to to samo wydanie, co wydanie Frenzy'ego, w sensie ten sam mold, mamy te same dwa młoty pneumatyczne w tym wydaniu, jak i jego blastery i jest inaczej pomalowany, no w sumie w tym czerwonym kolorze, jak to dla Rumble Frenzy'ego przystało. Tak specjalnie tak mówię, żeby nie było problemu. Zmienia się oczywiście w taką prześliczną kasetkę. Jego opakowanie i render prezentują się tak. No jest to ten sam render i opakowanie i w sumie zarazem też i tło, które zresztą z tyłu troszkę lepiej widać, które miał Frenzy, czyli tą scenę w The Movie z bitwy o Autobot City, w której się pojawił i chyba rozwalał dach z Rumblem i innymi kasetkami. Niemniej jednak jeszcze tak prezentuje się sam tył. A my teraz przejdźmy zatem do kolejnego kora, a kolejnym korem będzie, uwaga, uwaga, Core Class Rise of the Beast Novocaine. Czyli no w sumie jak tu widzimy dosłownie Freezer, tylko co ciekawe z inną głową, która jest bardziej uszkodzona i z tego co wiem, to wydanie ma inne malowanie. I zmienia się oczywiście w to samo co Freezer, czyli oczywiście jakże piękne, nie wiem, kroczące działo, czy po prostu takie dziwne działo, jak i Battlemastera dla Scourge'a, tak można by nazwać ten drugi tryb. Jego opakowanie prezentuje się tak i przychodzi z tym samym małym tłem, którego i tak w większości korów niestety nie użyjemy, bo figurki niestety są do nich przyczepione, czyli atak wewnątrz muzeum, które to samo tło również miał Freezer, więc w sumie fajnie mamy dwa miniony Scourge'a, że tak powiem. No i w sumie ja trochę spodziewałem się, że będzie, że tak powiem, repaint naszego Freezera.
Przynajmniej co ciekawe, mamy zupełnie inną nazwę tego maluszka. Niemniej jednak przejdźmy do najciekawszego z korów, który tym razem nie jest niczyim repaintem, a jest to Transformers Core Rise of the Beast Noah Exosuit, który prezentuje się tak i dla mnie jest on ciekawy, bo no niestety jak większość rzeczy z Rise of the Beast jest on na bazie no konceptu, więc dlatego nie wygląda tak, jak wyglądać powinien, aczkolwiek dziwi mnie trochę skala, bo no jednak ten suit nie był aż taki duży, ale rozumiem, chcieli go jakkolwiek wydać w linii Studio Series. I zawiera on oczywiście dwie bronie, czyli ostrze, które było w filmie, w sensie Noe je miał właśnie w tym egzosucie, jak i pistolet. I co ciekawe, się on transformuje, a transformuje się w jakiś taki dziwny myśliwiec, w coś takiego, no po prostu dodali mu ten tryb, żeby wiadomo go sprzedać, jak to ma miejsce z innymi rzeczami lub postaciami, które nigdy nie miały trybów, a musiały je dostać, żeby zostać po prostu sprzedanymi jako figurka, która w teorii się transformuje. Więc Noe sobie w sumie w tym trybie alternatywnym jest na dole i co ciekawe, wyciekły ostatnio też zdjęcia od Takary, która pokazała, że no ten mały moduł się odczepia, więc fajnie, będzie można trzymać te rzeczy osobno, chociaż nie wiem po co komu będzie taki mały bombowiec, ale zawsze będzie mógł sobie pobombić, czy tam mały samolocik. Niemniej jednak jego opakowanie prezentuje się tak i wygląda całkiem fajnie, jest w scenie właśnie, w której dostaliśmy Bee, czyli w scenie z wulkanu, czyli z tej ostatecznej bitwy i tak dalej. I tak się prezentuje od tyłu. I widzimy tutaj render, że tak powiem, figurki, jak i to samo tło, no i w ile kroków ją zmieniamy. Niemniej jednak przejdźmy do klasy Deluxe, a w klasie Deluxe pierwszą figurką będzie o numerze sto czwartym. Uwaga, uwaga, Rise of the Beast, Nightbird! I to czekałem na nią, że tak powiem, i powiem, że no mam mieszane co do jej trybu robota uczucia. Z jednej strony jest troszkę ładniej pomalowana od wersji mainline, z drugiej jednak strony nie ma wszystkich akcesoriów, a przynajmniej wersja podstawowa miała normalnie, że tak powiem, zrobione te ostrza jakoś takie dodatkowe, nie wiem jak to nazwać, po prostu coś ale Wolverine. A tutaj tego nie ma, niby ma to wymodelowane, ale to, to nie działa. No i mamy jej miecz, który jest zupełnie inny od zwykłego wydania, dania, ale aczkolwiek fajniejsza jest tu głowa, moim zdaniem już bardziej zgodna, choć ta Nightbird, tak jak i w większości przypadków, jest nadal na koncepcie, ale widzimy, że już jest to późniejszy koncept. Śmiesznym za to faktem jest to, że no stety czy niestety chcieli zrobić jej skrzydła, które miała w filmie i no wyszło jak wyszło.
Po prostu taki hehe śmieszek z tego wyszedł niż coś poważnego. Szkoda, ale zgaduję, że i tak D N A to poprawi, jakkolwiek by to nie było. Aczkolwiek przez to, że wiadomo, spoiler jak w wydaniu toyline'owym nie tworzy się z tutaj, że tak powiem, jej miecza i tych ostrzów, czy tam szponów, no to przez co no ma troszkę większy śmietnik od zwykłego wydania. Ale za to jest jedna rzecz, która może większość skusi albo nie, w trybie alternatywnym zmienia się w Nissana. Dosłownie to samo, co było w filmie i no to jest niczym dziwnym. Aczkolwiek wypada naprawdę fajnie, choć zastanawia mnie tutaj jedna rzecz, dlaczego nie ma pomarańczowych szyb, jak wydania Scourge'a i Battle Trapa, gdzie miał być to niby efekt z konceptów i tak dalej, gdzie wiecie, oni byli jakby tą energią, mocą Unicrona i ta, ta, tak wyglądali w trybach, że to świeciło i tak dalej, chociaż to się za bardzo w S S nie udało, ale no dziwne trochę to jest, patrząc na to, że będzie troszkę przez to odstawać od innych, ma po prostu zwykły, ciemny plastik. Ale niemniej jednak w trybie alternatywnym prezentuje się bardzo ładnie, zwłaszcza że mamy na jej przodzie małe logo Terrorconów, jak w filmie. Aczkolwiek jedziemy teraz do jej opakowania i tła, a opakowanie jest dosłownie no z jej renderem wiadomo koncepcyjnym, nawet nie wchodzę w szczegóły, która to jest wersja, po prostu jest. Ym, aczkolwiek y, przejdźmy do tyłu i do tła, które jest to samo co w większości Terrorconów, czyli bitwa w muzeum. Tutaj trochę szkoda, bo moim zdaniem marnuje to potencjał na jakieś fajniejsze tło, aczkolwiek rozumiem zamysł. Niemniej jednak widzimy, jak wygląda i tak dalej. I co się rzuca w oczy, to to, że na renderze opakowania wygląda lepiej odnośnie samej figurki niż rzeczywiście, a to dlatego, że Hasbro umie w transformowanie figurek i na renderze to widać, tym, który widzieliśmy wcześniej. Zwłaszcza że plecak jest źle zmieniony, dlatego tak dziwnie wyglądają na przykład jej skrzydła czy tył. Normalnie to wygląda inaczej, ale cóż, Hasbro umie w transformację swoich modeli, <laughs> jak widzimy. Niemniej jednak przejdźmy do czegoś, co już było omawiane, a teraz po prostu mamy to jakby w formie yy, faktycznego renderu oraz yy, małej zmiany, bo render naszego numeru, uwaga, uwaga, o numerze sto czwartym, a raczej już sto piątym, przepraszam bardzo, bo się tutaj pomyliłem z detka, jest to nasz ulubiony Mirage, którego już wcześniej widzieliśmy, bo Porsche go jakby zapowiedziało razem z Hasbro Pulse i tak dalej, ale był to sam render. Teraz widzimy rzeczywistą figurkę i no Ma ten śmietnik i tutaj w jego wypadku no sprawdza się to, co mówią albo piszą, że faktycznie Hasbro tutaj bardziej chciało przychylić się do jego trybu Alt, który jest faktycznym licencjonowanym Porsche niż trybu robota, dlatego tak wygląda. A ja też to rozumiem, no bo Mirage, jak widzieliśmy w filmie, no to raczej za dużo części nie miał. Co prawda, no z mainline'em zrobili to lepiej, ale trzeba pamiętać, że mainline'owy Mirage nie ma licencji. I dlatego też mogli sobie poszaleć, choć wątpię, czy to jest dobre tłumaczenie, czy nie. Niemniej jednak zrobiono jak zrobiono. Tak czy siak ciekawą rzeczą i różnicą, którą tutaj mogę dodać, to to, że oficjalnie, kiedy go pokazano na pokazie, gdzie pokazywali resztę fali, bo pokazy się niestety rozbiegły, Mirage był pokazany wcześniej z Primalem i tak zapowiedziałem, co będzie dalej, hehe. A, mm, że tak powiem, w ostatecznym projekcie nie ma srebrnej głowy, a ma niebieską, jak tutaj widzimy na tym krótkim, że tak powiem, zdjęciu, bo jest to bardziej zgodne z tym, co widzieliśmy w filmie, chociaż jest to jedyna rzecz, którą zmienili a propos bardziej zgodności z tym, co widzieliśmy na ekranie, niż w wydaniu, które bazowało koncepty, które nawet były w trailerze, co, co jest ciekawe, w sensie malowanie koncepcyjne. Niemniej jednak, tak czy siak, Mirage przychodzi ze swoim blasterem, o którym już wiedzieliście, no i jego tryb Porsche prezentuje się tak, no i według mnie, no, jak już mówiłem, no wypada po prostu obłędnie i tak dalej i fajnie, że, że dostajemy po raz pierwszy Porsche, że tak powiem, z licencją, więc jest to akurat o tyle fajne. No i minus mały, ale jednak, że nie ma tych felg pomalowanych, czy tam kołpaków, jak to woli na to mówić, chociaż pewnie coś pomyliłem jak zwykle. Niemniej jednak tak czy siak przejdźmy zatem do jego opakowania, które prezentuje się tak, no i niestety ma koncepcyjny render z inną twarzą Miraża i tak dalej, ale wiadomo, to to raczej nikogo nie zdziwi. Zdziwi bardziej to, że jest to chyba jedyne wydanie, które dostaje tutaj nowe tło w sumie, jeżeli chodzi o postacie z nowego filmu, a jego tłem, jak i tyłem jest tło w sumie ze sceny, w której lecimy z Nowego Jorku do Peru, w sensie gdzie autoboty się tam zbierają i czekają na kogoś. Kto nie widział filmu, ten niech sobie zobaczy i będzie wiedział, o co chodzi. Niemniej jednak tak czy siak jest to fajne, że dostajemy jakąś nową scenę, chociaż wydaje mi się, że ona jest bardziej koncepcyjny grafik do tego filmu niż faktyczna, która w filmie stała się, niż faktyczna lokacja z filmu. Ale tak czy siak fajnie, że ją tutaj dostajemy, to nowe tło. Niemniej jednak przejdźmy teraz do klasy Voyager, a klasą Voyager jest tym razem S S osiemdziesiąt sześć o numerze bodajże dwudziestym pierwszym, o ile nic nie pomyliłem. A nie, przepraszam, to nie ten model. dwudziestym trzecim. Mylą mi już się te numery powoli.
Ale to pewnie z uwagi na dzisiejszy materiał, bo jednak no jest tego tutaj sporo. Jest Voyager Ratchet, którego ja się spodziewałem, że się pojawi i w sumie jest to ta sama forma co nasz Ironhide, który był numerem piętnastym. Niestety ma clear plastic, czyli przeźroczysty plastik. Trochę szkoda, aczkolwiek jak ktoś widział poprzedni, poprzedni materiał, to wie, że wydania Buzzworthy Bee tam Ironhide'a nie miały. Był zwykły plastik, więc zgaduję, że dostaniemy też wersję, no powiedzmy Dead Ratcheta, który będzie miał ten normalny. Znaczy nie wiem, czy on się wykrusza ten plastik, ale no wiadomo, lepiej na to uważać moim zdaniem, bo były tendencje z przeźroczystym plastikiem, który pękał. Nie wiem, czy jest to w wydaniu Ironhide'a i tak dalej, ale o, obym się o takim czymś nie dowiedział w przypadku Ratcheta. Niemniej jednak tak czy siak, co ciekawe, dostajemy taką tutaj nową rzecz, ale to zaraz, poza tym, że dostajemy nową głowę, jak to bywa w przypadku Ironhide G jeden i Ratchet, to dostaniemy jeszcze pewną nową rzecz. No poza tym no dostajemy te same blastery, które miało tamto wydanie. I co ciekawe, jak przejdziemy do jego trybu alternatywnego, to dostajemy nową część, którą jest kogut, który zaczepiamy o tamte rzeczy na bronie, które miał normalny model. A tutaj je dostajemy, że tak powiem, no i prezentuje się w trybie alternatywnym. Tak, no i według mnie no fajnie i tak dalej, ale wiadomo. Pewnie repainting będzie nieco troszkę ciekawszy, aczkolwiek ten też wydaje mi się fajny i w ogóle tutaj zwrócę uwagę, że fajne jest to logo Autobotów na jego ramionach, odnośnie trybu robota jeszcze wracając. Niemniej jednak, no wiadomo, jak to jest z tym trybem, fajna furgoneteczka, że tak powiem. Niemniej jednak przejdźmy do jego pudełka oraz tła, a pudełkiem jest tutaj no w sumie ten sam render, który widzieliśmy na klasie Core. Co no w sumie przewidziałem, że rendery z klasy Core czy też Voyager będą na Core'ach, gdzieś w jakichś nowościach mówiłem o tym. Aczkolwiek co ciekawe, tłem jest to samo tło, które ma Brawn, które ma Deadpack, czyli no Decepticony, które tam wbijają się, jak to mówię, na statek. A nie, przepraszam, to, to, to jest inne wydanie, sorry. Ale to jest to drugie tło w sumie, bo z tej sceny są dwa tła i to jest tło jakby z tego miejsca, gdzie te autoboty siedzą. I jest to też drugie tło, które Decepticony robią wielką dziurę w, w ścianie. Więc, więc tutaj mamy to samo tło co Ironhide. A nie to drugie, przepraszam, pomyliło mi się, aczkolwiek tutaj mówię, że to są, to jest w zasadzie ta sama scena, więc dla mnie to nie ma, jakby to powiedzieć, większej różnicy, że tak powiem.
Niemniej jednak przejdziemy sobie dalej do klasy Leader i do przedostatniej figurki w dzisiejszym zestawieniu, a klasą Leader jest wyczekiwany lub nie o numerze sto sześć Optimus Primal, który prezentuje się tak. Jest to ostatni Maximal odnośnie Maximali z tego filmu w tym roku przynajmniej. Niemniej jednak, co ciekawe, no nie będzie tak wyglądał jak na renderze, bo rendery kłamią, a kłamią bardzo, zwłaszcza że ten nie będzie pomalowany na taki kolor, a na inny, ale o tym to zaraz zobaczycie to zdjęcie. Niemniej jednak co dostajemy z Primalem, bo no jest trochę akcesoriów i tak dalej, to dostaniemy z nim poza jego normalną bronią, którą oczywiście ma, czyli te dwa mieczyki, łańcuch, topór Optimusa Prima, co jest fajne w sumie, że go również dostajemy, łańcuch, który będzie przydatny do zaraz czegoś innego, co powiem, i dostajemy po raz pierwszy artefakt z filmu, czyli ten cały, jak to, jak to było, nie pamiętam już, to coś, co odpalało ten wielki portal, przez który mógł wejść Unicron, jakiś klucz tam cyberprzestrzenny, coś takiego, nie wiem, kolejny MacGuffin, w sumie kto by się tego spodziewał, który jest kluczem, który otwiera, a dobra, ale tak czy siak dostajemy, ale co do samej figurki Primala, co jest ciekawe i fajne, poza tym, że no nie każdemu może się podobać jego plecak, bo no zostają tam elementy z trybu alternatywnego i tak dalej, aczkolwiek co ciekawe, ma on ruchome palce u rąk. I to nie tak, że mamy tylko jedną oś, tylko mamy, one są jakby odseparowane, że wiecie, dwa otwieracie, zamykacie i dwa osobno też, co no jest dosyć ciekawe odnośnie ekspresji, jaką można tutaj robić, przynajmniej do rąk i palców. No i tak, niestety ten Primal ma to, że jego głowa no, w trybie robota nie jest taka jak w filmie, gdzie była maska. Tu jest ta wersja z konceptu, gdzie miał mieć usta, ale ostatecznie finalnie ich nie dostał i nie jest to pierwszy raz, kiedy taką głowę tryb robota dostaje poza mainline'em, więc nie dziwi mnie to, aczkolwiek to jeszcze może kiedyś zostanie dodane do innej figurki, normalna wersja tej głowy, aczkolwiek prezentuje się całkiem ciekawie i to, o czym mówiłem, czyli tak prezentuje się oficjalne wydanie, które my dostaniemy, które jest właśnie w takim czarno, jakby to powiedzieć, delikatnie fioletowym kolorze i zupełnie inaczej wygląda niż to, co widzieliśmy na renderze i tak dalej. Niemniej jednak przejdźmy sobie do trybu robota, ale raczej trybu, jakby to powiedzieć, alternatywnego niż trybu robota, bo teraz widzimy tryb robota, czyli jakby to Primal powiedział, maksymalem maksymalizacja, czy tam wiecie o co chodzi. I tak się prezentuje jego tryb alternatywny, czyli wielka, piękna, majestatyczna małpka. Mogli jeszcze dodać jako akcesorium banan niż ten cały klucz, ale tak dla żartu, ale nieważne. Aczkolwiek powiem, że wypada również fajnie, chociaż nie każdemu nogi trybu alternatywnego przypadną do gustu i tak dalej, zgaduję. Aczkolwiek mnie to aż tak nie przeszkadza, bo wydaje mi się on całkiem fajny i tak dalej. Wiem, że za to, że może on otwierać swoją mordeczkę i robić inne fajne rzeczy, aczkolwiek jedną z fajniejszych rzeczy, jak już powiedziałem, są akcesoria, bo co ciekawe, ten pręt, który dostaje, działa z kulą Battle Trapa, więc dostajemy akcesorium w sumie i do Battle Trapa, i do Optimusa, więc jest to ciekawe. I fajne w zasadzie, że będziemy mieć też łańcuch do tej kuli Battle Trapa, a nie samą kulę. Więc to jest moim zdaniem fajne, że ten Primal okazał się takim dodatkowym upgrade'em. Aczkolwiek niestety z tego co widziałem, bo już niestety ktoś wyniósł ten model, jak to mawiają, właśnie stąd macie to zdjęcie, jak wygląda naprawdę, w sensie jak się kolorystycznie prezentuje, no będzie on dosyć małym liderem i w zasadzie artykulacja, jak i akcesorium, które dostajemy, robią z niego takiego pseudo-lidera. Aczkolwiek jeszcze jego palce w trybie goryla, co ciekawe, też są ruchome, więc bardzo fajnie będzie można trzymać klucz i tak dalej. Aczkolwiek, czy jest on superowym liderem? Przekonamy się, że tak powiem. A ja uważam, że wypada całkiem ciekawie, choć wiadomo, nie jest zgodny z filmem jak większość. Ale trudno się mówi, żyje się dalej, patrzy się na jego piękny box art, który nie ma okienka tym razem i który przedstawia jeden z renderów, tylko ciekawe pomalowany, tylko po to, żeby jego oczy nie były niebieskie, a, a zielone, więc bardzo fajnie, że dodali taki mały smaczek i faktycznie zmieniono tą małą rzecz. Aczkolwiek przejdźmy do tyłu i do tła, z którym przychodzi, a jego tłem jest oczywiście spotkanie Maximali z Autobotami w Peru. Jej, kto by się tego spodziewał, na pewno nie ja. <laughs> Yy, aczkolwiek tutaj jeszcze widzimy to, że klucz można rozdzielić, jak było to w filmie, co jest też ciekawe, bo można je dać zarówno i Scourge'owi pewnie, żeby sobie trzymał, lub komuś innemu i tak dalej, i odgrywać sceny, w których ten klucz jest przepołowiony na pół.
I to by było na tyle, choć hmm, mi mówi, że jeszcze coś zostało, coś, czego nikt się nie spodziewał, a ostatnią figurką, bo mówiłem, że będą dwie, jest, uwaga, uwaga, pierwszy w linii Studio Series Commander Class i jest to Studio Series osiemdziesiąt sześć, o numerze tym razem dwudziestym pierwszym, nie trzecim, tam to było pomyłką, wybaczcie mi to jeszcze raz. Ultra Magnus. I w sumie ja się spodziewałem, że dostaniemy w osiem sześć nowego Magnusa, a dlaczego? Bo nie wiem, uważam, że jednak była to ważna postać, ale w sumie nie spodziewałem się, że będzie to Commander. Myślałem, że zrepaintują tego z Kingdom i wrzucą do Buzzworthy B. Aczkolwiek to, co tutaj dostaniemy, to nie jest Optimus w zbroi, a jest to dosłowny Magnus, który cały zmienia się jakby z tej swojej naczepy i ciężarówki w tryb robota. I prezentuje się on dosyć zacnie. Z tego, co już widziałem, po zdjęciach oczywiście normalnych, bo to ci, którzy projektanci i tak dalej, będzie dosyć sporym komanderem, nie największym, ale no wielkości naprawdę sporej, plus dostaje akcesorium, jakie jest jedno akcesorium w zasadzie efektu wybuchu, jak i dostaje oczywiście naszą ulubioną matrycę. Uwielbiam to akcesorium, za niedługo będziemy mieć ich milion prawdopodobnie, jak tak dalej pójdzie. I dostajemy do niego dwa blastery, więc uważam, że nasz Magnus tutaj prezentuje się fajnie i w sumie czekałem na ulepszenie. Nie sądziłem, że aż w S S i klasy Commander, ale no muszę powiedzieć, robi to robotę, dosłownie moim zdaniem jest to taki masterpiece. Ma też ruchome palce z tego co widzimy, co w sumie mnie nie zaskoczyło jakoś potężnie. No i jego tryb alternatywny, który mogę powiedzieć wygląda po prostu pięknie. No i prawda, będziemy mogli na nim przewozić deluksy, jak to bywa najczęściej. Aczkolwiek przejdziemy sobie szybciutko do jego pudełeczka, które prezentuje się tak i wygląda po prostu pięknie. No i w sumie ciekawe jest to, że komandery też będą się liczyć do normalnego składu S S, a nie jak kory bez numerów. Aczkolwiek to jest zupełnie inna bajka z numeracją i nie będę jej tu poruszał. No i tył, który nam wszystko ładnie objaśnia i prezentuje, i tło, które dostajemy, które jest, co ciekawe, tłem Mission City, ale... Ale co ja gadam, jakie Mission City? Tłem z bitwy w bazie Autobotów, aczkolwiek jest to inna jakby wersja tej scenerii. Nie wiem, o co tu chodzi, aczkolwiek nie wgłębiam się w tła ze Studio Series i ile różnych tłów będzie pokazywać tę samą scenę. Nie interesuje mnie to, niemniej jednak Magnus, jak to mówię, robi tutaj na końcu robotę. I co? To byłoby już na tyle, jeżeli chodzi o te nowości. Piszcie, co sądzicie w komentarzu i co? Trzymajcie się i cześć, pa pa, yo!